Dzień dobry moi kochani i witam się z Wami w kolejnym, drugim już vlogu, a dzisiaj Wrocław. Przyjechaliśmy z bardzo dobrymi znajomymi i będziemy sobie spędzać weekend, więc zapraszam Was do oglądania tego vloga, bo właśnie tutaj będę Wam to wszystko relacjonować.
A przy okazji odwiedzimy fajne miejsca we Wrocławiu, no i przede wszystkim celujemy w jarmark, który się tutaj odbywa.
Właśnie, bo my przyjechaliśmy głównie z myślą o tym, że odwiedzimy jarmark bożonarodzeniowy i to też Wam tutaj dzisiaj pokażemy. Oglądajcie do końca.
Tu jest jakby luksusowo.
No nie. Szybki room tour. Jesteśmy w hotelu, czy jak to się nazywa?
Czert wie.
Ale w starterze. To nazywa się starter. Ogólnie nie zależało nam na super warunkach. Po prostu zależało nam na tym, żeby się przespać, bo większość czasu będziemy spędzać na mieście.
To prawda, ale warunki są fajne.
Ale mamy swoją kuchnię. Tu mamy biurko i Mariusz zostawił już tam swoją kurtkę. Zawsze to samo. Za każdym razem to samo. Bierz to stamtąd. <laughs> Tak. I tak, tutaj mamy łóżko, szafa. Ogólnie to standard taki ikeowy.
Szafa. Szafa, dużo miejsca, patrz, jest rura.
Tak, rura.
W szafie.
Rura w szafie. Zatańczysz mi na rurze w szafie?
Nie, bo to się rozleci.
Przy okazji, jak mamy chwilę wolnego przed pójściem na jakieś jedzonko, to pokażę Wam to, co kupiłam. Jeśli nie wiecie, co to jest, ja też nie wiedziałam. To są to takie małe mikrofoniki. Mają jeszcze takie słodziutkie puszki, ale niestety nie zabraliśmy ich, bo nie miały oddzielnego opakowania. A żeby nie zgubić ich w podróży, stwierdziliśmy, że zostawimy je w domu, a raczej stwierdził tak mój narzeczony i po prostu ich nie zabrał. Ale to lepiej. Pokażę Wam je w pełnej okazałości na pewno jeszcze kilka razy, jak nie tutaj, to na innych socialach. Przetestujemy je sobie. Tutaj na szybko. Podłączę teraz to do telefonu i zobaczycie różnicę, jaka jest w głosie, a raczej w dźwięku nagrania.
Ja się tylko wtrącę. Jak coś, jest to Rode Micro Lighting. Jakbyście się pytali. I to też może być, nie jest to materiał sponsorowany, ale możecie zobaczyć, jak to działa, bo wiem, że to jest urządzenie nowe.
Ale nie jest to materiał sponsorowany, absolutnie.
I ogólnie zobaczycie, czy to się sprawdza. A wydaje mi się, że tak.
I zaraz to sprawdzimy. Próba mikrofonu raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Czy mnie dobrze słychać? Mam nadzieję, że tak.
I teraz pytanie, czy mnie dobrze słychać? Bo jak widzicie, jestem daleko od mikrofonu. Znaczy, mikrofon mam tutaj, a jestem daleko od Was, widzowie.
Magia.
Ale sobie idę do łazienki. Ha! Z mikrofonem.
To nie chcemy słyszeć tego. Koniec nagrania.
Widzicie, to ładne.
Czy poznajecie tego pana?
Mam czapkę i nie widać mi grzywki, ale to jestem wciąż ja.
Już tak było, jak przyszedłem. To jest grzaniec. To jest najlepszy grzaniec po tej stronie galaktyki. Ludzie tłumami przychodzą do tego miejsca, żeby spożyć ten wspaniały grzaniec.
Nie będzie słychać, co mówisz w ogóle.
I to jest bardzo dobre. I warto pić, ale nie dużo. To wasze zdrowie, moi drodzy.
<laughs>
Cheers.
Jest tu bajkowy lasek. Słuchajcie, jest tu tak tyle ludzi, że
Nie da się nagrywać, jest za głośno i za tłoczno.
tak, naprawdę tłocznie. Inaczej się tego nazwać nie da.
Jesteśmy w pociągu i robimy ASMR, bo kupiliśmy ciasto.
Ciasto
I słuchajcie, kupiliśmy ciasto, które wygląda jak ciasto z Ikei. Ten taki torcik.
migdałowe.
Tak, i zaraz zobaczymy, czy smakuje podobnie.
Wygląda jak torcik migdałowy.
Bardzo podobnie.
Pytanie, jak smakuje?
Widzicie to? Nie widzicie, słabo widzicie, ale nie pokażemy wam, bo wypadniemy. Przestań.
No weź.
Totalnie inny smak.
Dobra, ale dobre.
Mhm.
Dobra, ale coś innego. To jest takie ciasto orzechowe. Coś innego.
Patrzcie, ile mi zostawi. Zapomniałam też dograć przybitek, że wracamy. Bo po prostu wracamy i nie ma w tym nic ciekawego. Także to już będzie Końcówkę tego vloga. Dzięki Wam, że oglądaliście. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I widzimy się w kolejnych filmikach.
Jo.
Subskrybujcie kanał.